Dzień dobry. Późna godzina. Najlepszy moment na rozchorowanie się to jest właśnie zaczęcie urlopu, nie? Idealnie. Dopóki y, miałem wszystkie działania, żeby, żeby połączyć y, podcast, vlogi i wszystkie inne operacje, które wykonywałem przed urlopem, to, to się trzymałem dobrze. Jak wsiadłem w auto, jak wsiedliśmy w auto w trasę do Polski, gdzie y, półtorej dnia spędziliśmy, to już w trasie zaczęło mnie łapać, nie? Idealnie. Znany z niekonsekwencji kontynuuję vlogi, <clears throat> które miały być daily vlogami, okazało się, że nie były. W jednym momencie, że po prostu tyle się aż nie działo, w drugim, że <clears throat> miałem niedzielę, którą postanowiłem spędzić tylko dla siebie, już też miała dużo różnych rzeczy dookoła połączonych też z cateringiem, z dostawami, mało miałem czasu dla najbliższych, więc uznałem, że nie będę robić vloga. Tak teraz szczerze, nie uploadowałem nigdy nic tak dużego jak chociażby vlogi, czy, czy te story, czy posty na fanpage'a yy, od podcastu, używając mobilnej sieci danych, a tam, gdzie spędziłem <clears throat> ten, te półtorej dnia w Polsce, to nie miałem po prostu Wi-Fi <clears throat> w LAN, więc, więc po tym pierwszym vlogu uznałem, że nie będę wrzucał, bo pół godziny się w ogóle wrzucało, w międzyczasie robiłem te, te wrzutki i tak dalej i koniec końców spędziłem chyba dwie godziny przykuty do telefonu w tym tak krótkim czasie w Polsce, zamiast, zamiast po prostu być swoimi bliskimi. Dlatego, dlatego z tego wtedy zrezygnowałem. Natomiast mogę śmiało powiedzieć, tak jak już raz wrzuciłem co dwudniowlog, tak teraz mogę to nazwać co kilkudniowlog. <laughs> Dzisiaj mam sporo do roboty. <clears throat> Dzisiaj, jako że nauczony doświadczeniem, no, zauważyłem, że mogę posty na Facebooka też, yy, też po prostu yy, zaplanować. Nie wiem, jak jest z relacjami na Instagram, ale spróbuję też to znaleźć, bo tam wrzucam zawsze te shorty, tak samo jak są na, na, na YouTubie, z odnośnikiem do filmu na YouTube, więc spróbuję tym się zająć. Na pewno to, co miałem na dysku, mam na dysku Google, to ściągnę na telefon te shorty, które mam z Fryderykiem, ale też muszę jeszcze dzisiaj wyprodukować nowe shorty, dokończyć z odcinka z Weingutem, z Karolem i Izą. I słońce oświetla moją twarz tylko częściowo. Tak to jest w życiu. Ale nie chcę pozostawać w cieniu. To się ustawia tak.
<coughs> Także, także dokończę te shorty, poplanuję wszystko, pościągam już na telefon, żeby to nie było tylko w chmurze, tylko na telefonie, żeby było łatwiej i mam nadzieję, że w hotelu, w którym, w którym mamy sześć nocy w Grecji, będę miał dobre Wi-Fi, żeby to wrzucać. To, co nie mogę zaplanować, bo posty mogę zaplanować, shorty, shorty na YouTube mogę zaplanować, tylko muszę sprawdzić relacje jeszcze i zacząłem dodawać TikToka, ktoś, dużo osób mi to polecało, czy dużo osób, te osoby, które mają jakieś większe kanały, bo zaczynam z takimi osobami też jakby wchodzić w interakcję <clears throat> i, i mówią, że jednak to jest coś, co znacząco zwiększa ruch, więc też zacząłem coś tam wrzucać na TikToka, chociaż nie rozumiem go. Ale jest dużo rzeczy, których nie musimy rozumieć, a działają. Także powiem wam, że tak strasznie stoję z robotą dzisiaj i już część sobie na jutro przerzuciłem dotyczących przygotowań do wycieczki. <coughs> Że masakra. Siadłem na chwilkę dosłownie i musiałem położyć się spać, wziąć dostępną dawkę leków, tego co tutaj miałem na miejscu ze sobą. Włączam dopiero znowu DaVinci do obróbki filmów. No włączaj się. I no teraz już muszę naprawdę dokończyć wszystko tak jak, tak jak będę siedział, tak wszystko zrobię. Powrzucać, ogarnąć to i no i muszę to pozamykać. Nie wiem, nie wiem, czy zdążę poplanować posty na Face'a, czy nie zrobię tego jednak mimo wszystko yy, na miejscu już w hotelu. Chociaż wolałbym to zrobić tutaj. Zobaczymy, jak mi się uda, ale no siadam i cisnę, bo przespałem chyba następne z dwie i pół godziny. Masakra. A na zewnątrz pięknie. Mam nadzieję, że tak samo będzie na, na tym, na wakacjach, na urlopie. Tam, gdzie wylądujemy pojutrze praktycznie. Także co, mam gotowe trzynaście shortów z Karolem i Izą.
I wielu producentów zarzeka się, że, że nie używa Roundupu, a jak się wyjdzie w pole, to widać właśnie takie spalone pasy zieleni.
Mamy na was dowody.
<laughs>
Ujawniamy fakty. Zajęliśmy się...
Wyjaśniamy wam.
Tak, wyjaśnimy teraz wszystkich po kolei winiarzy i pokażemy wam, że
No i tak, automatyczne napisy, aplikacje, wiem, idzie to zrobić. I też <coughs> nie jest aż tak, aż tak idealnie widoczne, Te moje napisy, bo jednak one są trochę szersze, nie są takie dynamiczne, ale mogę wielkość, wielkość ich zmieniać, polskie znaki są tak, jak powinny być i, i jednak wolę tak robić. Tutaj nie mogłem powiększyć kadru jak w dwóch ostatnich odcinkach, dlatego że miałem dwójkę gości i, i tu za, za dużo zoomu nie można było zrobić, ale i tak realizacyjnie fajnie wyszło. Pierwszy odcinek teraz dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie naprzeciwko siebie mam dwóch gości i naprawdę wyszło bardzo fajnie. Także zapraszam. Zaraz to wrzucam na YouTube. Kombinuję z fanpage'em. Albo się dzisiaj spakuję na, na urlop, albo jutro rano, tego jeszcze nie jestem pewien, bo marzę naprawdę o tym, żeby sobie zrobić następną gorącą herbatę, jak coś do jedzenia ciepłego i się schować pod koc, bo kurde, jak na złość. Do roboty to zdrowie, a jak jest ten krótki czas urlopu, jeszcze o który tak walczyłem, żeby wszystko zdążyć i z podcastem, i z cateringiem, ze swoim biznesem i tak dalej. I zaczyna się urlop i w drodze do Polski z godziny na godzinę czuję, jak mnie łapie, nie? Pff, masakra. Może to znaczy taki chichot losu, że ja jestem, y, y, nadaję się tylko do roboty i do pracy i powinienem tylko to robić. Choć śmieszny może się wydawać, jak mówię o moje siedzenie przy komputerze i robienie rzeczy i, i opisuję to jako pracę, natomiast kurde, jest to praca, jest to coś innego, bo siedzę przy komputerze, jest to nie do końca <laughs> powiązane z pracą, bo na tym nie zarabiam, ale jest to jakiś rozwój i, i brnięcie w jakimś kierunku. W ogóle będę musiał parę rzeczy zmienić po powrocie. Miałem takie urlopy, które y, owocowały w przemyślenia i zmiany życiowe. Taki duży, dużą zmianę, y, duża zmiana nastąpiła po urlopie w Meksyku dziewięć lat temu chyba już, albo osiem, i zacząłem trenować. To wszystko zmieniło w moim życiu na lepsze. Myślę, że po tym urlopie będę musiał też postanowić, jak zmienić swoje życie, jeżeli chodzi o zarabianie kasy. Czekam na intratne propozycje. <laughs> Jednak yy,
Wydał mi się podejrzany, o, nazwijmy to precyzyjnie bardzo. Ten produkt wydawał
po prostu ściszę. Jednak <clears throat> jest opcja w Meta Business Site na Facebooku, żeby planować dokładnie yy, publikację rolek i, <clears throat> i właśnie teraz to robię, jeżeli chodzi o rolki. <clears throat> Jeżeli chodzi o rolki z Fryderykiem Karzełkiem, są opisy. Do każdej rolki też <clears throat> dodaję krótki wstęp, o co chodzi. Tu jest skopiowane, że na mojej fanpage znajdziesz link do całego odcinka osiemnaście na YouTube. Na tej platformie znajdziesz mój kanał wpisując tak i tak. No jest powód, dla którego tak się dodaje na Facebooku. On nie lubi się za bardzo z YouTube'em i potrafi ograniczyć zasięgi, więc nie wcinam się tutaj z linkami.
To żyje swoim życiem, ale jest do każdej rolki jakby jest krótki wstęp, o czym jest ta rolka i co może być na odcinku. No tutaj akurat jest, jest rolka, w której Fryderyk mówi o momencie kryzysu. Jak do tego doszło? Nie wiem. Wiem, ja już wiem. Możecie też wiedzieć, jak obejrzycie i zostawicie komentarz na YouTube na przykład, jeśli chcecie, albo suba. Fajnie. Fajna zajawka. No i co? Mogę nawet sobie wybrać tutaj miniaturkę, która się będzie wyświetlać. No to jest ładny Fryderyk. Tu ma zamknięte oczka. Pojawia się grupa naszych rodaków. Dość ciekawie to może wyglądać. I teraz to jest rolka numer osiem. osiem. I ona powinna być między dwunastą a szesnastą dziewiętnastego września. Cyk. Lecimy dalej. Edytować nic nie muszę, bo to jest wszystko gotowe. Jak wychodzi już z mojego programu do, do edycji. Tylko klikamy zaplanuj. Tu miało być dziewiętnasty między dwunastą a szesnastą. dziewiętnasty, dwunasta, piętnaście. Czyli tak w Mittagspauzę w większości firm, w których ludzie pracują na, na porannym etacie. Harmonogram. I jest gotowe. I mogę lecieć z następnymi. A potem z shortami to samo z Weinguta, z Karolem i Izą. Najpierw na YouTube. Mam już te telefony też ściągnięte, bo będę to wrzucał na relacje instagramowe i na TikToki, ale to już na bieżąco. Na TikToku, na TikToku zauważyłem, że lepiej się klikają z nagrania ekranu z mojego kanału na YouTube niż wrzucony cały materiał YouTube'owy. W sensie wysokiej jakości film. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale zauważyłem, że tak jest, dlatego tak właśnie będę robił. Spać. <clears throat> Odhaczone. Odhaczone. dwudziestego trzeciego września między dwunastą a szesnastą. Short numer dwa. Jako publiczny od dwudziestego trzeciego września do dwunastej zero zero. I cisnę dalej. I utwórz, i prześlij filmy, i wybierz pliki, i short numer trzy, odcinek dziewiętnaście, i öffnen, i tak dalej. Nie wiem, czy to jest aż takie ciekawe dla Was. Dla mnie by było w sumie ciekawe, bo samo oglądanie treści na YouTubie wydaje się takim, znaczy no wiadomo, że jest przy tym roboty, ale mało kto sobie zdaje sprawę, ile tego jest. Nawet przy takiej formie jak ja robię. Ja w, w tym momencie, robiąc ten projekt medialny, Łącznie z shortami opublikowałem chyba trzysta pięćdziesiąt filmów i to jest wszystko od nagrania, po zrobienia gotowy odcinek, potem po wyciąganie shortów, pisanie do tego napisów, ale jaram się tym. Ale tak nie zrobię z siebie męczennika ani bohatera, tylko daję wam taki ciekawy pogląd na to, ile wokół tego jest roboty, bo naprawdę jest tego ogrom. I tak jak wcześniej, na samym początku, jak tak YouTube się rozkręcał, bo oglądam go od dawna i ja ogólnie śledzę polską scenę YouTube. Lubię te, te klimaty. Ja jeździłem na ciężarówkach <laughs> kiedyś i jak jechałem dłuższą trasę, nie rzad-, rzadko się zdarzały, bo miałem dużo roboty, ale i tak w tle coś tam leciało. Od dawna już YouTube służy mi za, znaczy zastępuje telewizję, z tym, że mam różne kanały. Jestem zadowolony z tego, co oglądam, bo, bo są to takie rzeczy, nie takie prankowe, dowcipowe, czy pseudorozwojowe, tylko ciekawe kanały. No, na początku oczywiście oglądałem i, i rozumiałem to, że na przykład ludzie z tego zarabiają i nie miałem takiego podejścia, że, że no oni sobie tylko nagrają film, ale wiele ludzi tak myśli. Ale dopiero wchodząc w to, w produkowanie tego i robienie przy tym roboty, dopiero teraz tak naprawdę doceniam twórców, którzy robią konkretną robotę. Jest ogrom pracy z tym, ale to jest fajne, ja to lubię. Nawet pomimo tego, że, że to się powy-, rozwija powoli, to nie mam z tym problemu, bo kurde, inspiruje mnie to, fajne to jest, fajnie jest. Kiedyś gdziekolwiek mnie to zaprowadzi, to i tak zostawię coś po sobie i to jest mega fajne. Zamykanko. I ja chyba też się zamykam. Na pewno nie zamykam się na ludzi, ale zamykam się już na robienie filmów. Jest jakoś, która blisko dziewiętnastej. Prysznic, jedzenie ciepłe, herbata ciepła i naprawdę chcę się konkretnie dzisiaj wyspać i wstanę jutro wcześniej, wcześniej, żeby wszystkie rzeczy, które są potrzebne na podróż, przygotować z rana i, i jakby dać jeszcze mojemu organizmowi dzisiaj odpocząć. Bo jutro myślę, że jak się dogadam z Anią i myślę, że też tego chcę, to pojedziemy tak, żeby jeszcze sobie spędzić kilka godzin w Monachium, jako że nigdy nie byliśmy, żeby je zobaczyć. Może zjeść, zjeść jakiegoś sznycla i zimnego pilsa, jak już się będę lepiej czuł, wypić, zobaczyć chociaż chwilę to miasto. Nie wiadomo, kiedy będzie znowu okazja i wtedy dopiero dalsza część podróży. Także w taki sposób kończę ten vlog i wrzucam teraz. Odmeldowuję się. Ja, chory człowiek.